Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z Q and A. Pojawiło się przez ten ostatni czas trochę ciekawych pytań, no i przypominam, że jeśli macie nadal jakieś pytania, no to możecie zadać pod tym odcinkiem, ewentualnie za jakiś czas na naszym serwerze Discord. I cóż, nie przedłużając, zacznę od pierwszego bardzo ciekawego pytania. Co myślę o tym, aby zrobili z powrotem stare wersje dealerów ciężarówek, czyli tak jak kiedyś szedłeś albo do dużego salonu, albo do malutkiego komisu danej marki i przechodziłeś od jednego auta do drugiego. No jeśli mam przyznać, no to faktycznie ta poprzednia wersja tego dealera była zdecydowanie lepsza, ten klimat był zdecydowanie fajniejszy, a nawet ostatnio sobie myślałem o tym i można by było również tutaj dodać funkcję, która jest choćby przy warsztacie i w takim dużym dealerze, a nawet przy takim małym można dodać tą kamerę <laughs> kroczącą, czy tą kamerę pierwszoosobową po prostu i można by było pochodzić nawet po takim dealerze. Zdecydowanie lepiej to wyglądało, a z tym pomysłem byłoby to zdecydowanie lepsze. Wyobrazić sobie taki, no w sumie nawet ciekawy budynek, już niedawno, w sumie jakiś czas temu zrobili też ten upgrade, takie ulepszenie tych, e, wszystkich salonów, dealerów i więc w środku też mogliby tutaj zrobić naprawdę bardzo ładne, e, tutaj jakieś, e, obiekty, jakieś ładne tutaj wnętrza i w sumie z tymi wystawami tych ciężarówek byłoby to zdecydowanie lepsze, a jak można by było sobie jeszcze tak pochodzić od tej ciężarówki do innej ciężarówki, to byłoby naprawdę no, coś fajnego naprawdę. E, no nawet przy takim małym komisie też by było to pewnie spoko. Także na pewno byłoby to lepsze i w sumie było lepsze niż to, co jest teraz, gdzie mamy po prostu jakiś tam zwykły podgląd pod jakąś tam ścianą w środku jakiegoś tam dealera. To wszystko wygląda tak samo, no takie sobie to jest. Dlatego też w wielu przypadkach, jak już kupuję ciężarówkę, to zazwyczaj używam tej szybszej opcji, czyli ten zakup online, ale jakby powrócił ten stary system z tym dużym czy małym dealerem, to pewnie może bym wrócił do tego ręcznego zakupu. Zdecydowanie lepsze to było, to fakt. W sumie jakbym miał wybór między poświęceniem tych wszystkich punktów widokowych czy nowych intermiast w zamian za tą funkcję, to chyba bym tak zrobił. Ewentualnie jeśli miałbym do wyboru powiedzmy przeróbkę starego państwa, a tą rzecz, to jednak wolałbym tą przeróbkę. Wiadomo, o co chodzi, nie dawać temu jakiś największy priorytet, ale nadal jest to lepszy pomysł niż co niektóre inne wymysły S C S-u. Co myślę o światłach przeciwmgielnych w E T S-ie? Kiedyś, zanim dodano jeszcze to nowe oświetlenie, to byłoby to na pewno zbędne, bo wtedy był też taki okres, gdzie mgła została kompletnie wycięta. Ona była na początku, mm, życia E T S-a, gdzieś w okolicach premiery i tych pierwszych starych wersji ta mgła była. Potem ją usunęli i dopiero niedawno ją przywrócili. W A T S-ie na przykład nie było jej w ogóle od premiery. Teraz te światła mogłyby się przydać, ale nie wiem, jakby działało to w chwili obecnej na tej grze, w tym, na tym silniku.
Jaką by to rolę głównie spełniało i nie wiem, czy by to odpowiednio też działało. Aczkolwiek jestem za każdą taką zmianą i dodatkami, które wpływają na takie bardziej rozbudowanie po prostu ogólnych funkcji, przede wszystkim naszych pojazdów, no i samej rozgrywki, więc byłyby nawet ok. Czy chciałbym, żeby S C S dodało do A T S-a i E T S-a spryskiwacze, żeby można było sobie przeczyścić szybę? Na chwilę obecną byłoby to kompletnie bez sensu, z tego względu, że nie mamy zabrudzeń, więc na co mi czyszczenie cały czas czystej szyby? A w momencie, kiedy pojawiłaby się ta najważniejsza funkcja, czyli ogólne jakieś zabrudzenia, to wtedy z miłą chęcią bym zobaczył coś takiego, a nawet można było powiedzieć, że byłoby to wręcz wymagane. Plus jakby pojawiły się te zabrudzenia, to przy okazji byłyby i te myjnie, no i te spryskiwacze, tak jak mówię, byłyby nawet spoko. I wtedy z miłą chęcią bym zobaczył taką funkcję, ale na chwilę obecną jest to kompletnie bez sensu i byłoby to bezużyteczne. A jeśli mowa już o jakichś rzeczach tutaj na szybę, to przy okazji wypadałoby jeszcze na pewno ogarnąć te krople deszczu i w ogóle poprawić ten cały deszcz, bo na chwilę obecną jest strasznie to zacofane i strasznie dziwnie to wygląda. Więc te spryskiwacze i ten cały płyn na szybach też raczej nie byłby jakiś świetny. Czy zrobię kiedyś odcinek z odkrywaniem ukrytych dróg? Może kiedyś zrobię, może w formie ciekawostki. Aczkolwiek mam w chwili obecnej plany na kompletnie inne filmy, inne tematy, ale nie wykluczam, może kiedyś taki materiał się pojawi. Zobaczę. To wszystko co chwilę się praktycznie zmienia, także nie będę na razie niczego obiecywał. Jak myślę, czemu S C S nie zapowiedział następnego stanu po Teksasie, tak jak to rok temu zrobili? Oraz jak myślisz, co będzie następne, Oklahoma, czy pójdą już pakietami? To jest już stare pytanie, może już nieaktualne, bo wiemy, że jest następna w kolejce Oklahoma, a potem ma być Kansas, ale pomyślałem, skoro kiedyś wybrałem, to czemu nie można tu odpowiedzieć. Zwłaszcza, że tutaj jest ten wątek, że faktycznie w momencie jeszcze aż do wydania Teksasu nie zapowiedziano wtedy żadnego kolejnego stanu. Dopiero jakiś czas po premierze Teksasu potwierdzono tą Oklahomę, a niedawno potwierdzono również Kansas. Moja teoria jest taka, że najprawdopodobniej zrobili ten zabieg z tego względu, żeby po prostu ten główny hype, jaki trzymał się przy Teksasie, no i ten cały rozgłos, po prostu trzymał się aż do ostatniego momentu, aż do samej premiery, żeby po prostu skupić się głównie na tym projekcie, żeby utwierdzić społeczność tylko przy tym projekcie, tak żeby po prostu, no, po prostu wyniki sprzedaży na premierę i nie tylko były po prostu jak najlepsze, a potem można było już się przenieść do Oklahomy. No bo prawdopodobnie może nawet część z Was lub innych graczy, na przykład przy ostatnim potwierdzeniu Kansas, mogła nawet zapomnieć, że trwają jeszcze prace nad Oklahomą. No tak, to jakoś wychodzi momentami przy tych stanach, że tu potrafią zapowiedzieć jeszcze kolejny stan, a jeszcze pierwszego nie zrobili i inni już potrafią pogubić się z tym i w ogóle zapomnieć, że tutaj pracowali nad wcześniejszym stanem, że jeszcze nie został wydany. No i przede wszystkim woleli skupić się nad tym Teksasie, no bo był to prawdopodobnie najważniejszy projekt w A T S-ie pod względem map od może nawet samej premiery. No a jeśli chodzi o kolejną część, tutaj wspominasz o tych pakietach, no jak wiemy, Oklahoma będzie osobno, Kansas też na razie Nie planują jeszcze od razu tych pakietów, ale ja mam przynajmniej taką nadzieję, że to będą powiedzmy dwa ostatnie takie osobne stany, a potem już te pakiety będą, bo no dalej to już słabo by to wyglądało, jakby robili je nadal osobno. Na przykład według mnie, jeśli chodzi o sprawę dwóch Dakot, to one powinny wyjść razem w formie dodatku po prostu Dakota, a nie podział na przykład Dakota Południowa dodatek i D L C Dakota Północna jako dwa osobne dodatki. To będzie bez sensu już. Co najmniej te stany powinny być w pakiecie, ale mam nadzieję, że to będzie już po Kansas. A jakie tu będą pakiety, no to już od nich będzie to zależało. Czy będą trzymać się nadal tego kierunku na północ, czy będą raczej kierować się już na wschód dalej? No to przyszłość pokaże, ale na chwilę obecną czekamy na Oklahomę i Kansas po prostu. Co myślę o tym, aby S C S dodało naczepy polskiej firmy Wielton w Euro Truck Simulator dwa? Jestem za tym, z miłą chęcią zobaczę każdą nową markę w obu produkcjach, nieważne czy to będzie polska, niemiecka czy jakakolwiek inna. Ważne, że produkcja się rozwija przez to, a my możemy oczywiście skorzystać mm, oczywiście z tych produktów. No jak wiemy, te prace to tam trwają, choć jeszcze oficjalnie nie potwierdzono jeszcze tego wszystkiego. Nie ogłoszono jeszcze tak wprost, że tutaj Wielton zmierza do gry. Do tej pory mieliśmy tylko po prostu taki teaser, taki film ciekawostka, który może sugerować, że tutaj Wielton zmierza do gry. Niedawno też Oskar, odpowiedzialny za zdobywanie licencji, wybrał się do Polski. Raczej wątpię, że wybrał się od tak na wycieczkę, więc możliwe, że nawet był w Wieluniu, w siedzibie Wieltonia i tam się dogadywał z Wieltonem. Także po prostu trzeba poczekać jeszcze na oficjalne potwierdzenia, ale będzie to naprawdę bardzo fajna rzecz. No i czy oczywiście czekamy na kolejne nowe marki i kolejne nowe produkty. Czy według Ciebie tereny Middle East z modyfikacji ProMods nie pasują do klimatów typowego europejskiego kierowcy ciężarówki? No oczywiście, że nie pasują, no bo są to tereny z Bliskiego Wschodu, czyli po prostu już terenów Azji. Jeśli chodzi o moją opinię o tych terenach, to jeśli mam być szczery, to nie są to też moje klimaty i jakoś nie przypadają mi one do gustu. I nawet mam takie odczucie, że one nawet nie są na takim poziomie, jaki prezentuje ProMods w Europie. Momentami gdzieś albo chyba są albo to wymyślone trochę tereny, albo no są takiej słabej jakości po prostu. No i w ogóle jakoś to tam jazda po nich nie jest może jakaś taka fantastyczna. Przejechałem się tam może dwa razy i już chyba nie będę korzystać z tej modyfikacji, dawno nie używam jej, więc pewnie do niej nie będę wracać. Nie mówię, że jest kompletnie zła i tak dalej, ale tak jak mówię, nie moje klimaty i taki sobie ten dodatek. Czy zrobię film, w którym będę omawiał większe projekty mapowe i będę je oceniał, wady, zalety? Jeśli masz na myśli modyfikacje, to mogę o tym pomyśleć i coś takiego zrobić na przykład. Zwłaszcza jeśli będą wychodzić albo kompletnie nowe projekty, albo nowe wersje obecnych dużych projektów, jak choćby na przykład ProMods. Można coś takiego zrobić. Myślałem też o innych na przykład też modyfikacjach, ewentualnie też oficjalnych dodatkach, bo jeśli też miałeś tu na myśli oficjalne dodatki od S C S-u, to też w sumie można takie zrobić. W ogóle myślałem o takich recenzjach i no fajnie, że przypomniałeś, to sobie dopiszę do tej aktualnej listy i może jeśli coś się nasunie, jeśli coś się pojawi, no to przy okazji coś się tutaj zrobi, jakąś recenzję. No, na przykład jak wyjdą też jakieś kolejne fantastyczne malowania od S C S-u, to też coś można zrobić i tam wystawić bardzo fajną ocenę za tą całą pikselozę, jaką znowu dodadzą. No ale w każdym razie pomyślę o tym, może coś takiego się pojawi. Jak oceniam zapach Krakowa? Negatywnie, ale wciąż lepiej niż w Opolu. Jak dostawczak to Żuk, Nysa czy Lublin. Oczywiście z tej trójki to wybrałbym Lublinka Bożego, więc ogółem całe te. Czy jeżeli S C S ulepszy swój silnik, to czy sprawi to, że będzie mniej F P S-ów w grze, czy właśnie to poprawi F P S-y? No to zależy, co będą właściwie chcieli zrobić przy tym silniku, no bo jeśli to będą jakieś kwestie techniczne, graficzne i tak dalej, no to zazwyczaj w wielu przypadkach i u nich, i u wielu innych twórcach odbija się to negatywnie na optymalizację, to sprawia, że oczywiście jest mniej F P S-ów, a gra ogólnie chodzi gorzej, chociaż czasem może ładnie wygląda, to jednak oczywiście odbija się to na optymalizację, ale również dobrze mogą podejść tutaj z inicjatywą, że chcemy no po prostu poprawić ogólne działanie, poprawić optymalizację i no i może to zwiększyć ogólną liczbę potem F P S-ów. Może, aczkolwiek czasami różnie z tym bywa. A jeśli przy okazji nawiązujesz do tej zapowiadanej dużej zmiany, dużego upgrade'u ich silnika, no to tutaj jest naprawdę wielka zagwozdka, co oni tak naprawdę chcą zrobić, co tam ma się poprawić, ale nie widzę tego, żeby tutaj był duży boost F P S-ów. W ogóle tak jakby to zostało na tym poziomie, jak jest teraz, to by było naprawdę dobrze, bo z tego co widzę, to z aktualizacji na aktualizację jest coraz gorzej i te F P S-y no, cały czas się gdzieś gubią, więc no jednak powinni pójść w stronę tej optymalizacji. No ale tak jak mówię, to zależy, co będą chcieli zrobić, choć w ich przypadku no może to jednak wpłynąć negatywnie na F P S-y. Czy planuję może powrót do serii Community News? Zastanawiałem się nad tym, ale jeszcze nie mam stuprocentowej pewności. Zależy też, z czym miałbym wrócić. No i zastanawiam się, czy wrócić po prostu jako nazwa Community News, czy po prostu robić, no wiecie, informacje tutaj na przykład o ProMods, a tutaj może o innej po prostu modyfikacji, czy o innym projekcie, czy też może po prostu robić zwykłe pokazy modyfikacji, bo nie wszystkie też te projekty czy mody mają powiedzmy takie ciekawe zapowiedzi, jak ma na przykład ProMods, bo na przykład film informacyjny o tym, że powiedzmy wyjdzie ProMods dwa kropka siedemdziesiąt można by było zrobić, a potem można zrobić jeszcze pokaz, no ale są takie mody, które no po prostu od razu wyjdą, no i warto robić tutaj info, że po prostu powiedzieć, że to wyszło. No chyba lepiej zrobić razem z pokazem, także no więc tutaj nad rodzajem tej treści musiałbym się zastanowić. No i też najważniejsze jest to, jakie by było tutaj zainteresowanie, no bo jeśli będzie duże, no to myślę, że takie filmy mogą się pojawiać. Jeśli nie będzie dużego, no to po co ja mam marnować sobie czas takimi filmami? O kanał też muszę tutaj dbać, także zastanawiam się jeszcze nad czymś takim, ale prawdopodobnie jak już po tym przykładzie, jeśli będzie coś o ProMods dwa kropka siedemdziesiąt, czy w ogóle jakiejś nowej wersji ProMods, to może ogólnie taki film się pojawi, a może jeszcze o jakichś innych modyfikacjach. Tu muszę się zastanowić, ale na chwilę obecną mam dosyć długą listę, jeśli chodzi o pomysły na filmy. No i w najważniejszym priorytecie muszę skupić się na informacjach od S C S-u, bo to jest jednak najważniejsze, a do najciekawszych wydarzeń jeszcze się zbliżamy, także nad tym trzeba się przede wszystkim skupić. No i jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Dziękuję wszystkim za te wszystkie pytania. Jeszcze raz zachęcam do zadawania kolejnych nowych pytań pod tym filmem lub za jakiś czas również na Discordzie. Jeśli macie więcej niż jedno, no to jak najbardziej możecie je zadać. No i oczywiście najciekawsze pytania wybiorę, no i spróbuję na nie odpowiedzieć w następnym materiale. Im więcej będzie ciekawszych pytań, tym szybciej pewnie pojawi się taki materiał. I cóż, jeszcze raz dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.